Na dzisiejszych zajęciach wykonujemy laurki, gdzie dzieci przelewają swoją miłość do mamy, więc są serca, są kwiaty, są motyle i tutaj wykorzystujemy technikę odbitek, bo malujemy tego motyla w środku, tylko połowę, więc układ symetryczny nam się pojawia, odbijamy i tak nam powstaje frotaż, którego używamy w sztukach plastycznych. Z tego względu, że zbliżają się wakacje, troszeczkę zmieniliśmy formę zajęć na w cudzysłowie leżącą, bo dzisiaj przygotowałam materacę, cały materiał plastyczny jest ułożony obok i dzieci leżąc, relaksując się, tworzą pracę dla swoich mam. Jest to jakiś pewien rodzaj dosłownej art-terapii. Dzisiaj używamy kredek, pasteli, farb akwarelowych i plakatowych i dzisiaj jak gdyby bez mojego udziału powstają zupełnie indywidualne prace, bo myślę, że to jest bardzo ważne, żeby ta praca była czysto wykonana przez dziecko, bo jest to prezent na Dzień Mamy. Najczęściej pojawiały się serca z tego względu, że jest to naprawdę wyraz wielkiej, przeogromnej miłości, jaką dziecko darzy swoją mamę. Dzieci zabierają pracę do domu i wręczą je swoim mamom w dniu ich święta.
Przychodzę na zajęcia z mamą i tatą. Namalowałam mnóstwo kwiatów dla mamy i zrobiłam chmurki dwie. I zrobiłam pieczątki delfinki. Malowałam flamastrami i farbami.
Dzisiaj mamy temat o mamie. Mamy namalować laurki na dużych kartkach i namalowałam serce, potem namalowałam kilka małych serduszek, a z boku napisałam love po angielsku, czyli kocham cię. Potem namalowałam fajne plany i potem taką szczałę, bo chciałam coś zrobić, takie fajne tło, ale to mi się troszkę nie udało. No i zrobiłam taką fajną szczałę. Potem w środku trzeba jeszcze uważać, żeby no, pani dała, Ania, nam pomysł, że można w środku namalować motyla, potem go odbić i na jednej stronie napisać życzenia. Ja tak właśnie zrobię, tylko teraz nie mogę, bo farby mi schną. Bardzo lubię chodzić tutaj na zajęcia i bardzo lubię malować farbami. Troszkę taka trudna pozycja, ale niektórzy też siedzieli normalnie, ale ja leżę. Fajna pozycja taka do leżenia i fajnie się to Najważniejsze jest to, że do tej laurki trzeba dodać część swojego życia. Nie można namalować czegoś, co się w ogóle nie lubi i czego mama nie lubi, tylko coś, co mama lubi i ta osoba lubi. Bo do tego rysunku trzeba się oddać, tak, swoje poświęcenie, a nie można tak sobie namalować i już.
Ja namalowałem serce i kwiata i moją mamę.
Dzień dobry, nazywam się Wiktoria. Chciałabym opowiedzieć trochę o swoim rysunku. Jest on bardzo kolorowy, pełny pasteli, kolorów. Można tam zobaczyć w portrecie mamę i w środku życzenia i dwa serca. Portret jest namalowany pastelami.
Malowaliśmy dzisiaj na leżąco, co malowaliśmy pastelami, mogliśmy do tego użyć flamastry i różne rzeczy. Dzisiaj nasz tytuł był tytuł zbliża się dla mamy. I dzisiaj robimy laurki i tytuł dzisiaj jest dla mamy.
Mówiliśmy dzisiaj rysowaliśmy rysunek dla mamy. Jest bardzo kolorowy. Malowaliśmy pastelami, farbami i przeróżnymi kredkami i innymi tam rzeczami. Ja lubię codziennie rysować w szkole. Takie rysunki, nie rysunki. Robimy tam niekiedy w szkole jakieś takie plastyki. Różne rzeczy. Jest tu kwiatek, motylki, jest tam trawa. Jest bardzo kolorowy ten rysunek.
Malowaliśmy dzisiaj farbami, pastelami i mazakami. Ja wykonałam pracę dla mamy. Na samym początku jest namalowane serce. I życzę mojej mamie dużo, dużo, dużo pieniędzy i żeby żyła długo i szczęśliwie.
Życzę mamie dużo szczęścia i żeby żyła dłużej niż prababcia moja. Życzę, żeby jej się udało Dzień Mamy.
Mamo, mamo, coś ci dam. Jedno serce, które mam, a w tym sercu róży kwiat. Mamo, mamo, żyj 100 lat.
I jeszcze dzieci na zakończenie programu mają informacje dla swoich mam.
Kocham cię, mamo! I tato!